Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w drugiej części z mapki Powrót do przyszłości dwa. Pewnie oglądaliście pierwszy odcinek, mam nadzieję, że oglądaliście pierwszy odcinek. Jeśli nie oglądaliście, to powinniście go mieć teraz w prawym górnym rogu w karcie, a jeśli oglądaliście, to wiecie, że czeka nas walka ze smokiem. Więc myślę, że bez zbędnego gadania po prostu trzeba przejść do samej walki, ale wiecie co? Zmienię sobie tylko zbrojkę, bo dostaliśmy zbroję, która ma Projectile Protection, Fire Protection i Unbreaking, w sumie Feather Falling też, więc to nam się przyda. Wezmę sobie też tutaj łuk, Eye of Ender nam się nie przyda, mieczyk będzie spoko. I to chyba wszystko, co potrzebujemy. No jeszcze mamy jakąś broń, więc możemy popróbować tą broń. Ale póki co wskakujemy, uwaga, uwaga, hop. No i czeka nas chwila. E, uczeń maga. Witaj, kim jesteś, przybyszu z twierdzy? E, jestem wojownikiem króla, szukam starca. Powiadasz, że szukasz starca, znam go. Jestem krewnym ostatniego z pradawnych magów, któremu on przekazał całą swą wiedzę. Teraz on uczy nowych czarowników do walki ze smokiem. Eee, jednak on sam nie chce walczyć. Starzec mieszka w wieży otoczonej magiczną kulą, która broni jej przed smokiem i sitami. Mój nauczyciel mówi mi, że oczekuje jakiegoś gościa z przyszłości, jednak może on wejść do niego dopiero po pokonaniu smoka. Dobrze, dziękuję za rozmowę. Jak pokonasz smoka, to poszukaj gościa wyglądającego jak ja, a on przyniesie cię do wieży. <laughs> To jest takie, no w sumie yy, mamy tylko jeden skin maga, więc... <laughs> Ale nie, rozumiem, bo te skiny są i tak w tym N P C, yy, Custom N P Cs są dziwne. Dobra, yy, chwila. Czy to są, czy to są yy, ukośne, yy, ukośne trapdory? No dobra. Czy to się jakoś otwiera? Czy tu jest jakieś... Jak stąd wyjść? E, czy ja czegoś nie... A tutaj, dobra. <laughs> Nieważne. E, Okej, okej, okej. Mamy tu jakiś bardzo zniszczony domek. Tu chyba jakiś... Ktoś sobie mieszkał, jest nawet Ender Chest. E, ale nie widzę nigdzie smoka. Czy smok jest gdzieś dalej? Chyba tak. W ogóle tu jest, zobaczcie, całe miasto zniszczone. Aha, a tam jest ten koleś, do którego mamy pójść, jak zabijemy smoka. No spoko. W takim razie hop, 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 hop. E, walczyłeś kiedyś ze smokiem na koniu? Nie? Masz właśnie okazję. E, okej. To mi się... E, okej, dzięki, że mi dajecie nagle tyle nowych rzeczy. E, name tag mi się przyda. E, wejdźmy na, smo- na naszego konika. E, uh, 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 dajesz, mordo. E, idziemy walczyć ze smo... Ze... O, tam jesteś. Smoku! Idę do ciebie. Chodź no do płota. Chodź no do mnie, no.
Gdzie on jest? E, zbugował się. Tak? Dostał czy nie dostał? O, okej. O, czy... Aha, to bardzo długo tego konia miałem. Ym, to fajnie, wytrzymał jedno uderzenie smoka. E, chodź tutaj, chodź tutaj. O, nie do mnie, nie ze mną takie numery. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? E, a, tu. Smoku! Smoku! Wiecie co? Ja jestem beznadziejny, jeśli chodzi o walkę ze smokiem, więc bardzo możliwe, że będę tutaj umierał i ten odcinek będzie trwał milion godzin. Smoku, hono tu. Hono tu. Hono tu. Czy to mi zadaje jakiekolwiek obrażenia? Chyba nie. No chodź tutaj, zbliż się do mnie. W ogóle, czy na tych wieżach są te... E, te dziwne rzeczy? Chyba nie. Jest sam smok do pokonania. Tak mi się wydaje. Gdzie on jest? Tu jesteś! Uff. Nie, jednak są rzeczy. Dobra, to wiecie co? W takim razie... <gasps> Zbugował się. Chodź no tu. Chodź tu, chodź tu. Pyk, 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 pyk. A czy to, to zadaje jakieś obrażenia? Bardzo mało. Bardzo, bardzo mało. Wiecie co? Powinienem sobie jakoś to ogarnąć może za pomocą łóżek. Podobno łóżkami bardzo dobrze można Ender Dragona zabijać. Tylko że to nam nic, dobra, to nam na nic się nie zda, musimy rozwalić te... Eh, musimy rozwalić te, e, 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 te rzeczy na szczycie. E, widziałem na speedrunach, że ludzie to robią na przykład... E, jak tu wejść, to jest takie wysokie. E, ludzie to robią na przykład e, śnieżkami. Ale ja będę to robił normalnie, wchodząc sobie zwyczajnie na górę, o ile mnie smok stąd nie zrzuci. A boję się, że może mnie zrzucić. Nie zrzucaj mnie, smoku. Zostaw mnie. Zostaw. Ile jeszcze? O. A. Chwila. Tu jest kryształ. Dobra. To, to ja się tutaj... O, dobra. O, o. Um. A. A. O, mogę do niego strzelać. Okej. <laughs> Okay. Chwila, miałem jeszcze jakiegoś shotguna. Ej, halo? Aha, nie mam do niego... Nie mam do niego e, nabojów. Ale dobra, mam naboje do pistoletu. Będziemy do niego po prostu strzelać. E, bum, bum. O, chwila, ty tu jesteś.
To nie łatwiej cię tutaj pykać. Chyba cię łatwiej jest pykać mieczykiem. Pyk, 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 pyk. Dobra, załatwimy go, słuchajcie. E, I załatwimy go spokojnie. Myślę, że na Adventure też, też byśmy go załatwili. E, bo w sumie wystarczy poczekać, aż on tu się zbuguje. Smok się zawsze buguje w, w pewnym miejscu. E, o. A teraz możemy do ciebie... Co jest? Jak przeładować? O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jak przeładować broń? Halo? Czy mam włożyć e, amunicję? R? R się naciska! Okej. Dobra, smoku. Bum, bum. Poczuj smak moich kul. Mm, mm. Trzymaj. To do ciebie. To za, e, za całe królestwo, za to, że nie mogę wrócić do swojego, do swoich czasów. Przeładowanko. No, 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 no. No, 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 no. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A masz! Bum, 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 bum. Załatwię cię, gościu. Załatwię cię, ziomuś. O, jeszcze wróć, tak, do tej dziury. Zbuguj się w tej dziurze, bardzo dobrze. No. I super, no to mamy go, słuchajcie. Pyk, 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 pyk. I ostatni cios. Jest! Okej, udało się. Yy, zajęło mi to tylko, ile? Trzy śmiercie. <laughs> Ale nie, słuchajcie, yy, myślę, że myślę, że dałbym sobie radę, yy, gdybym, gdybym po prostu bardziej się skupił na zabiciu smoka. Dobra, yy, czyli możemy teraz tam wejść, czy powinniśmy wziąć jajko smoka i im pokazać, albo coś takiego? Yy, spróbujmy na razie tam wejść bez tego. Myślę, że się to powinno odblokować samo z siebie. E, halo? A... <gasps> Jest tu ktoś. Halo, dzień dobry. Proszę pana. Proszę pana, dzień dobry. E, pokonałem smoka, czy mogę wejść? E, dzień dobry. E, chwila, uczeń maga. E, czy on coś do nas powiedział? Chyba coś do nas powiedział, ale tego nie widziałem. M- Mable, człowiek winda. E, to, to, to tyle? Nawet nie mogę z nimi zamienić słówka, tylko mnie od razu teleportują w jakieś miejsca. No dobra. Starzec. Witaj, wiem kim jesteś, po co tu przybyłeś, ponieważ król posłał, mi do, e, posłał do mnie posłańca przed twoim przybyciem. Gratuluję pokonania smoka, jednak król cię oszukał. Co? W Endzie nie ma żadnych portali umożliwiających podróże w czasie. Wprawdzie magowie to potrafili, jednak wszyscy już umarli. Twój uczeń mówił mi, że ty pojąłeś wiedzę magów. Tak, lecz obiecałem sobie, że już nigdy nie będę z niej korzystał. To jak mam wrócić do swoich czasów? L O L, O M G.
To już twój problem. <laughs> O my gy! Jesteś wredny. Albo pokonałem smoka, więc chyba należy mi się jakaś nagroda. No dobrze, więc End jest takim jakby centrum wszystkich wymiarów. Każdy wymiar to inne uniwersum. Teraz znajdujesz się w uniwersum Minecrafta. Gdy klikniesz przycisk nad moją głową, pozbędziesz się materii i będziesz mógł cię przenieść do uniwersum Gwiezdnych Wojen? Tam musisz znaleźć Dartha Vadera. E, przepraszam, Dartha Vadera, który być może będzie umiał ci pomóc. Weź ode mnie telefon, wynalazły go smoki, więc nie wiem, na jakiej podstawie on działa, ale może można przez niego mówić, a druga osoba z tym urządzeniem to słyszy i może odpowiadać. Dobrze, wezmę to ustrojstwo i kliknę w ten przycisk. E, sam i smok, sam sm... What? Co? What? To jest telefon? Co ja mam z tym zrobić? E, czy to, to był telefon? E, nie rozumiem. Gdzie jest przycisk nad twoją głową, star, star, starcze? E, tu! Klik. E, what the hell? Um, to poczekajcie, może się przebiorę, będę wyglądał jak jakiś najeź, najeźdźca z kosmosu. E, tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Komandor, witaj, szukam Dartha Vadera, gdzie go znajdę? Tu go nie ma. A kim ty właściwie jesteś? Będę musiał skłamać. Co tam mówisz? Nie, nic, przesłyszałeś się, więc jestem pilotem, najlepszym pilotem w galaktyce. To się świetnie składa, bo mam, nam akurat brakuje dobrych pilotów. Może zróbmy tak. Yy, pójdziesz do naszego magazynu i weźmiesz jeden z naszych myśliwców. Twoim zadaniem będzie zniszczenie statków rebelii. I, jeśli temu podołasz, to załatwię ci spotkanie z Vaderem. No to wpadłem. Eee, Okej. Gdzie my teraz jesteśmy? E, dzień dobry, panie... E, dzień dobry. Ale wstydzioch, odwraca wzrok, na niego patrzę. No, bo zobaczcie, bo ja wyglądam jak jakiś, kurczę, yy, tutaj Sith. Więc... F N, dowódca magazynu, dzień dobry. Dowódca kazał mi zebrać myśliwiec. Ta, na pewno. Już, nas, już, na, już raz nas tak rebelia okradła. Dzwonię do centrali. Proszę bardzo, wszystko jest legalne. Halo, centrala, przyszedł do mnie Polish Chocolate i mówi, że ma zabrać stąd myśliwiec. Aha, rozumiem, to przepraszam. I co? Proszę podejść do tego szturmowca przy ścianie i kliknąć przycisk. Stracisz przytomność na ułamek sekundy, a wtedy nasz autopilot wyprowadzi cię na orbitę. Potem postępuj zgodnie z rozkazami. Okej, który to myśliwiec? Tutaj? E, to są myśli... Gdzie są myśli... Który to myśliwiec? Um, przepraszam? Co ja miałem zrobić? <laughs> e, co ja miałem zrobić? Proszę podejść do tego szturmowca przy ścianie. Aha! Aha, że tutaj, tak?
To jest... Gdzie tu jest? A tam! Szturmowiec! O matko, że chodzi o... Ubzdurałem sobie, że szturmowiec, że statek szturmowiec. E, naciskamy guzik. Kapitan, twoim zdaniem jest zniszczyć wszystkie rebelianckie okręty. Autopilot za trzy, dwa, jeden. Ja nie wiem, co się dzieje. Chwila. Yy, dzwoni smoczy telefon. Musisz rozwalić Gwiazdę Śmierci. Dlaczego mam to zrobić? Bo Sithowie w tym imperium są sojusznikami smoków, a jeśli zniszczymy im ich najlepszą broń, to dadzą nam spokój i potraktują jak równych sobie. Jak będziesz już gotowy, to kliknij kamienny przycisk po twojej prawej stronie. Chwila, my mamy zniszczyć Gwiazdę Śmierci. Dlaczego mamy zniszczyć Gwiazdę Śmierci? Co? Może na zewnątrz wy... A, jesteśmy na zewnątrz statku, dobra. Tutaj niczego nie szukamy. O, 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 o. To mi się podoba. Mamy trochę za dużo rzeczy w tym momencie w ekwipunku chyba. Yy, ale dobra, pozbądźmy, pozbądźmy się tego. Załóżmy nasz kombinezon. Proszę bardzo, będziemy latać. Chwila, to nam jest chyba niepotrzebny. Power pięć. Dobra, to jest nam niepotrzebne, ale mamy hełm. Bottle of Enchanting w sumie się przyda. Pyk. Nic nam to nie dało. E, I co tu jeszcze było? Instrukcja. Uwaga. E, na początku wypadałoby powiedzieć, co to jest ten jetpack, więc jest to taki plecak, dzięki któremu będziesz mógł latać w razie, gdy twój myśliwiec przestanie być bezpiecznym miejscem. Pamiętaj jednak, że używanie go będzie bez potrzeby będzie karane e, degradacją do piechoty imperialnej. Okej. E, ubierz cały kombinezon dostępny w skrzynce pod siedzeniem, otwórz klapę na suficie, odleć. Okej. Chyba rozumiem. W takim razie klik. Jestem gotowy, no to zaczynamy. Cel Gwiazda Śmierci jest już na naszym celowniku. Czy chcesz potwierdzić chęć jej zniszczenia? Tak. Dobra robota. Wiedziałem, widziałem zgon Gwiazdy Śmierci. Chwila, co? Co? Mój uczeń zabrał ci ją i, yy, i statki imperialne sprzed oczu, byś nie panikował, ale sytuacja jest poważna. Imperium chce cię zabić, więc weź ze skrzynki jetpack, uciekaj do miasta portowego. Tam znajdziesz strażnika, który pomoże ci wrócić do swoich czasów. Jakby zniszczenie Gwiazdy Śmierci to było takie po prostu... Yy, celownik jest na Gwieździe Śmierci, czy chcesz ją rozwalić? Tak. I, <laughs> i, i tyle. Okej, e, musimy stąd odlecieć w takim razie, uciekać. Mamy tam jakiś statek. E, gdzie my to lecimy w sumie? Czy powinniśmy tutaj być? Chwila. E, cena do uzgodnienia. Wynajem boksów dla zwierząt. Ja nie mam żadnego zwierzęcia. E, świnka wieśniaka Romana. Lama kupca Jana. Koń bogacza Szymona. E, o, a tu mamy dużo siana. Dobra, ale siano nam jest niepotrzebne. Co my tu mieliśmy zrobić? E, wejść do budynku może jakiegoś? E, tu nie. Przeładownia towarów z różnych zakątków galaktyki. Uuu. Nadawca Boba Fett. <laughs> Odbiorca Imperium Galaktyki.
O. Uuu. Uuu. Okej. E, tutaj mamy... A, po prostu jakieś różne bronie, ale w sumie Ice Dragon Bone Sword mi się podoba. E, więc podmienimy, żeby nie zauważyli. O. E, Dragon Ball też mi się podoba, pyk. E, a to Troll's Hammer, dobra, to nas nie, akurat nie interesuje. Tu mamy głowy smoków, to też nas nie interesuje. Okej, to drewno tym bardziej nas nie interesuje. Czy mamy tutaj... Chwila, znajdźka. E, a tutaj gdzieś? Coś tu jest? O, kolejna znajdźka. A tutaj nie. A tutaj. A tutaj. A tutaj. A tu, a tu, a tu. O, Golden Apple, to mi się przyda. Biorę dużo. A tutaj? A tu? O, tu też są Golden Apple. E, dobra, nic więcej tutaj chyba nie ma. E, ale tam są jakieś drzwi. Na statek. Aha, na ten statek mamy iść. Ale chwila, co my w ogóle mieliśmy zrobić? E, uciekaj do miasta portowego, tam znajdziesz strażnika. Chwila, jaki strażnik? Czy ja już nie poszedłem za daleko z fabułą? Wydaje mi się, że powinienem jakiegoś strażnika najpierw znaleźć. A, przepraszam. A tu jest strażnik, my przez niego przelecieliśmy. Okej, dobra. Panie strażniku, co mam robić? Szukam sposobu na przeniesienie się w czasie do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Eee, myślisz, że, myślisz, że mam takie informacje? Starzec mi powiedział, że wiesz coś o tym. No dobrze, widzisz tą bramę do miasta? Tak. W lewej kolumnie są żelazne drzwi, za którymi znajduje się machina czasu pewnego naukowca Vincenta. Przyszedł on do nas przed laty, by ją ukryć przed złymi smokami. Jak mogę otworzyć te drzwi? Gdzieś w mieście jest ukryty klucz do nich. Dokładnie nie wiem gdzie, ale jest kilka możliwości. Jakie to możliwości? Może on być w przeładowni, stajni albo na latającym statku kupców. E, czy są tu jacyś właściciele, którzy mogą mi zabronić tam wejść? Nie, to opuszczone miasto. Dlaczego jest opuszczone? Jeżeli ci powiem, to będę musiał cię zabić. E, dobra, never mind. Nie chcę o tym słyszeć. <laughs> Dobra, czyli byliśmy w przeładowni i nic tam nie było. O, matko, coś mnie elytra zbugowała. E, jeszcze w stajni coś może być. Czy jest coś w stajni? Tutaj było tylko siano. Tutaj nie. Czy są tu jakieś skrzynki? Chwila. Chwila, chwila. A, tu nie. Już myślałem. A tu jakieś skrzyneczki czy coś? Też nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Dobra, czyli w stajni prawdopodobnie nic nie znajdziemy.
No to chyba wracamy do tego statku, prawda? E, halo, halo, stateczku. E, chociaż nie, powinniśmy... E, tu, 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 tu. Wow, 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 elytro, spokojnie. Tu, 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 tu. O! Tu, tu, tu. Co my tu jeszcze mamy? E, lodóweczkę, wodę. E, klucz do maszyny. Czy to jest to, czego szukamy? Wydaje mi się, że tak. E, a czy coś na tym statku jeszcze jest ciekawszego? E, tutaj chyba nic nie ma. E, czy tu coś jest? Głowa smoka, T N T i Red Mushroom Pixie Hovel. E, czymkolwiek to jest. Dobra. E, mamy klucz. To jest chyba to, co potrzebujemy akurat e, do naszej maszyny, więc hop. Tu, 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 tu. Gdzieś tu były żelazne drzwi, prawda? Tu są żelazne drzwi. Okej. Idziemy na górę. W takim razie e, maszyno... Gdzie jesteś, maszyno? O, maszyna czasu i wymiaru, zrobiona przez Vincenta z technologii Endu. Dzień dobry, maszyno. Wait. Wymiar Ziemia. sześć jeden sześć, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. E, to mi nie wygląda na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, chyba że to jest po prostu bardzo, bardzo jakieś e, stare pomieszczenie? Gdzie my jesteśmy? E, halo? Vincent! Witaj, Macieju, pamiętam cię dobrze, byłeś jednym z moich pacjentów, a w zasadzie to teraz jesteś. Że co? Jesteśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Teraz moja o trzydzieści osiem lat młodsza wersja mnie na zlecenie Kwiatkowskiego eksperymentuje na, zwyk- na, aha, na zwykłych ludziach. Co to jest za miejsce? To jest moje wygnanie. Okazało się, że moja działalność nie była bezkarna. Po zabiciu setek osób pojawił się Purple Guy, postać z FNAFa, i wsadziła tożsamość zamordowanych przeze mnie osób do animatroników, by te mogły się zemścić i mnie zabić. O nie, czy to jest spoiler dla wszystkich fanów FNAFa? <laughs> To ma sens! W sumie to dobrze ci tak. Zaczekaj, one są okrutne, zabijają mnie raz w tygodniu i przepuszczają przeze mnie linię czasu, by moja postać sprzed śmierci...
E, lecz już po okrutnych torturach żyła. Musisz mi pomóc. Dlaczego mam ci pomagać? Ja wróciłem znowu do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Pomimo, że za pierwszym razem myślałem, że to był sen i ponownie wpadłem w twoje sidła. Jesteś okrutny i dobrze, że tak skończyłeś. Każdy zasługuje na drugą szansę. Na drugą szansę to zasługuje chłopiec, który ukradł, ukradł loda ze sklepu, a nie taki morderca jak ty. Nie rozumiesz. A co tutaj jest do rozumienia? Pan Kwiatkowski zmusił mnie do tego. Dzień po uzyskaniu przeze mnie tytułu doktora w dziedzinie fizyki porwał mnie i zagroził, że jeśli nie będę prowadził tych eksperymentów, to zabije moją rodzinę. To smutne. <laughs> Alexa, play Despacito. Po ucieczce Białookiego uciekłem przed Kwiatkowskim, który chciał się pozbyć dowodów, w tym mnie, i plątałem się bez celu po różnych czasach i wymiarach. Ostatecznie ukryłem maszynę w mieście portowym Endu i zbudowałem ten dom w swoich czasach. Wtedy dopadły mi animatroniki. Błagam, pomóż mi. Hmm. Pomóc mu, czy mu nie pomóc? No dobra. Twoim zadaniem będzie zabicie pana Kwiatkowskiego, zanim mnie zmusi do eksperymentowania. Wtedy bieg historii się zmieni i wszystko wróci do normy. E, dobrze, na mnie już czas. E, do widzenia. E, chwila. Aha, czyli jeszcze, dobra, czyli to będzie dopiero kolejna, e, kolejna część mapki prawdopodobnie. Czyli wiecie co? Powiem tak szczerze. <laughs> Bardzo dobrze, że e, bardzo dobrze, że mapka się w tym momencie skończyła i że zdecydowałem dalej ten odcinek robić, bo w momencie wyboru, czy zabijamy, czy nie, <laughs> znaczy nie czy zabijamy, czy zgadzamy się na zabicie, czy nie, chciałem zrobić <laughs> koniec odcinka i powiedzieć, no to słuchajcie, zrobimy to w kolejnym odcinku. Ale bym miał gafę. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, to jest y, chyba koniec mapki. Jest jeszcze sekwen- sekwencje końcowe, zaraz to zobaczymy. E, ile znalazłeś znajdziek? Znalazłem znajdziek sześć. Uuu, sześć, siedem. Jesteś mistrzem, no. <laughs> No oczywiście, że jestem mistrzem. No, kto by tutaj, kto by przypuszczał? Eee, co my tu jeszcze mamy? Siema Polish Chocolate, powiedz mi, czy zaobserwowałeś już nasz profil na Minecraft mapy. Eee, e, witaj Polish Chocolate, powiedz, jak podobała ci ta mapka. Tutaj wstaw swoją opinię. Cieszę się, że byłeś z nami szczery. Teraz możesz pochwalić się, ile znalazłeś znajdziek. Eee, e, no, dobra, na specjalnych tabliczkach. E, wziąć udział w ankiecie, czy jeszcze raz obejrzeć tą mapkę. Okej, a co masz szybciej do powiedzenia? E, zostawiłeś już tam diaksa. Oczywiście, e, oczywiście, że zostawię. Ankieter. Szybkie pytanie. Czy chcesz, aby powstała kolejna trzecia część mapki? Tak. W takim razie wolisz, aby była ona ponownie zrobiona na modach, czy może na najnowszych wersjach Minecrafta?
Hmm, na modach zdecydowanie. Dziękuję Ci, Polish Chocolate, za udział w ankiecie. E, proszę bardzo, panie ankieterze. E, mapka. E, dziesięć na dziesięć, tak jak napisałem w poprzednim odcinku, zdecydowanie. No i czas na sekwencje końcowe, zobaczymy. Możesz teraz wysadzić tą mapkę lub po prostu ją pooglądać. Każdy ma jakieś swoje czynności końcowe, więc teraz ty, Polish Chocolate, zdecyduj, co chcesz zrobić. Kliknij prawym na piórko, by się przeteleportować ee, do Overworld. Aha, nie, chwilę. Overworld to lobby i twierdza, zaś End to End. Gwiezdne Wojny, Miasto Portowe czy Dom Vincenta. No dobra, ale ja nie jestem typem osoby, która by mapkę rozwalała, tym bardziej po y, takiej pracy, którą, w którą w nią włożyli twórcy, więc moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że dobrze wam się oglądało ten odcinek, chociaż jestem troszeczkę nieogarnięty, nadal mi się troszeczkę język plącze, e, ale to nic, muszę po prostu wolniej mówić na odcinkach i będzie lepiej. Tak więc dzięki za oglądanie. Nie, teraz to brzmi jak jakiś yy, mag, który jakieś zaklęcie daje albo jakąś przepowiednię. Dzięki, moi drodzy, yy, za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!